Więc to jest śmieszne, słaby dla mnie. I dżemem. Hejka, słuchajcie, dzisiaj mamy niedzielę. Dzisiaj zaczynamy dwa tygodnie. Pokażę Wam, jak przez dwa tygodnie zdrowego odżywiania na zdrowym deficycie kalorycznym z odpowiednią, umiarkowaną, przyjemną aktywnością fizyczną może zmieni się ciało. Sama jestem ciekawa. Mam nadzieję, że ten materiał wyjdzie, że się nie poddam i że każdy dzień będzie, będzie wychodził mi dobrze, aby faktycznie te efekty po dwóch tygodniach były zauważalne. Marchew, dwa jabłka, trzy pomarańcze, seler naciowy. Proszę bardzo, miska obranych i pokrojonych owoców. To w sumie soku wyszło mi też tak dużo, bo dodałam też trochę takiego zwykłego pomarańczowego. Wow. <laughs> Słuchajcie, ubrałam się i idę się przejść. Niestety padł mi zegarek, a nie chcę go teraz ładować, bo nie mam czasu. Nie będę wiedziała, ile dokładnie dzisiaj będę miała kroków. Nie wiem, czy to będzie dziesięć tysięcy, ale idę na spacer. Wczoraj miałam bardzo dużo w ogóle, teraz jeszcze też jestem po wycieczce, gdzie codziennie robiliśmy po siedemnaście kilometrów, więc jakby <laughs> nie będzie nic złego w tym, że dzisiaj odpocznę. Na siłowni byłam wczoraj, więc dzisiaj nie idę. Uwaga, jest godzina siedemnasta, a jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Nie, nie było to specjalnie, po prostu wypiłam te dwie szklanki soku, które były bardzo sycące, później kawę, że po prostu nie byłam głodna. Teraz w sumie też nie odczułam jakiegoś głodu, nie wiem czemu tak jest, takie dni bywają. Ale oczywiście trzeba jeść, więc idziemy sobie coś kupić do jedzonka. Wow, byłam prawie godzinę na tym spacerze. Pokażę Wam zaraz, co mam na kolację. Zrobiłam to w dziesięć sekund. Tutaj mamy, proszę Państwa, kanapkę z serem. Wszystko sobie podgrzałam, więc jest przynajmniej ciepłe. I parówkę. Nie jest to najzdrowsze, co mogłam zjeść. Nie jest pełnowartościowe, brakuje warzyw, które mam nadzieję, że zaraz jak zjem, sobie dołożę. Tu nie mogę już z głodu wytrzymać. Złota rada na redukcji. Jeżeli się odchudzacie, nie czekajcie, aż będziecie mega głodni, bo jak będziecie gotować, jak już jesteście na głodzie, to nie dość, że pewnie będziecie podżerać podczas gotowania, to prawdopodobieństwo, że się czymś na szybko zapchacie, jest większe niż, że sobie zrobicie dobry, fajny posiłek, więc no, smacznego, idę jeść. Jadłam teraz na przekąskę taka garść winogronek. Pod koniec policzymy sobie wszystkie kalorie.
Nie pokazywałam Wam, co robię tak naprawdę w ciągu całego dnia, bo ten film ma się skupiać głównie na jedzeniu. To będą dwa tygodnie, więc nie chcę, żeby on trwał czterdzieści minut. E, wygląda na to, że zjadłam dzisiaj mniej niż powinnam, ale na redukcji nie ma co w siebie wciskać za, na siłę. Po prostu czasami mam większy apetyt, czasami trochę mniejszy. Na pewno się dzisiaj nie głodowałam, też ostatnie dni całkiem sporo jadłam, więc bez sensu na, na, na siłę wciskać. tysiąc trzysta kilokalorii, normalnie powinnam zjeść tysiąc dziewięćset, myślę, że też mogłam zjeść trochę więcej. Mm. Największym problemem, z którym teraz się borykam, to jest podjadanie. Nawet jeżeli pomiędzy posiłkami dzisiaj na przykład podjadam, załóżmy winogrona, które nie mają jakoś mega dużo kalorii, bo ile może mieć jedno winogrono, to sam fakt, że ja skubnę to jedno winogrono, jest bardzo zły, bo jakby żołądek się przyzwyczaja, że gdzie cały czas coś w nim jest i cały, cały czas coś trawi, nie ma takiej przerwy pomiędzy tymi posiłkami, więc nawet jeżeli to ma być winogrono albo coś mało kalorycznego, to lepiej po prostu tego nie jeść. Ale byłam na dwóch porządnych spacerach, więc dwadzieścia trzydzieści minut ruchu na pewno dzisiaj zrobiłam. Się yy, źle czuję. Tak, mam zmęczone ciało, nic mi się nie chce, naprawdę, dzisiaj jest źle. Ale mamy zdrowe śniadanko. Zaraz podliczę kalorie. Prosta czekoladowa owsianka z pastą z tanini oraz po prostu z bananem na słodziku z kakałem. I to tak naprawdę e, wszystko. I do tego oczywiście kawa. Teraz z matmy próbna napisana. Słuchajcie, na tej sali tak mi burczało w brzuchu, że ja myślałam, że ja stamtąd wyjdę. Więc teraz wlatuje omlet. Też nie mam w sumie za bardzo co zjeść w domu. E, takiego bardzo obiadowego omlet. Dwa jajka, trochę mąki i do tego dodatki. Taka zmęczona. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt pięć. Rano pobudka, od razu spacer, od razu szkolenia z pracy, warsztaty. Bardzo fajne, ale no wiecie, na dzień dobry. Potem od razu biegiem na próbną maturę z matmy, potem od razu robienie obiadu, spotkania z pracy, od razu nauka matematyki, zakupy i tak o tutaj jestem. Zdrówko. Aż dziewięćset kilokalorii na kolację. Uwielbiam ten moment, kiedy ja sobie właśnie mogę zostawić więcej tych kalorii na, na ostatni posiłek. Wtedy mam pewność, że wszystko wyjdzie. Pierwsza rzecz. Pierożki groza. Proszę bardzo. Pierwszego dnia pozwoliła mi też na drugą opcję kolacjową, więc bardzo obfita kolacja. Źródło białka, czyli serek wiejski. Ja preferuję lek z odrobiną nasion słonecznika, żeby wartościowe tłuszcze się pojawiły i żeby to wszystko lepiej się przyswoiło. I taka połowa bułki bardzo żytniej chyba, z humusem i rukolą.
Dobry i wiecie, zawsze jakieś urozmaicenie, nie? Bo całkiem przyjemnie to wygląda. Z całości wyszło. Zostało mi sto siedemdziesiąt dwie kalorie, czyli zjadłam tysiąc siedemset dwadzieścia osiem kilokalorii. Nie ufam na razie sobie na tyle, że nic w ciągu dnia nie podjadam. Raczej tego nie robię, ale myślę, że na przykład, nie wiem, z sto kalorii gdzieś tam mogło jeszcze wpaść. Więc to jest na razie taki bezpieczny odstęp, bo ja jeszcze muszę znowu się wdrożyć w taki nawyk, że wiecie, wszystko, wszystko serio podliczam i nie jem nic bez, bez ważenia. Węglowodanami trochę za dużo, ale jeszcze jest ok. Protein, czyli białka zdecydowanie za mało, muszę o to bardziej zadbać. No i tłuszcze też jest w miarę siedem i pół tysiąca kroków, przez to, że miałam dzisiaj dużo pracy, dużo w szkole siedziałam. Słuchajcie, idziemy spać. Wtorek rano. Tak, dobra, wtorek, okej. Ale dzisiaj takie kanapeczki, po prostu dwa kawałki chleba, na to skyr waniliowy, banan, żeby był jakiś owoc, fajny posmak. Nie wygląda to zbyt apetycznie, ale jest tutaj między innymi serek śmietankowy, yy, kurczak, ryż, szpinak, to był chyba zły pomysł, żeby dodać szpinak i groszek, trochę keczupu. trzynasta trzydzieści powrót ze szkoły. Od razu wzięłam się po obiedzie z nagrywania odcinka, tam jeszcze mam rzeczy. Nie dokończyłam go, więc będę musiała to dokończać. Od razu praca, spotkania. Teraz szybka kolacja i lecę na siłownię. To, że dzisiaj na tą siłownię, to jest hit, ale po prostu chcę już mieć to odhaczone jutro nie iść. Szybka kolacja, mega szybka, bo zaraz wychodzę, ser wiejski, dwie kanapki z humusem i rukolą. Ale jestem zmęczona. Na przykład dzisiaj nagrywałam jeszcze odcinek z herbatami. Piłam trochę tych herbat, a tam był miód, była ciepła czekolada, której trochę wypiłam. No, więc dzisiaj tak, no, na pograniczu naprawdę. Że zrobiłam trening, mam dziesięć tysięcy kroków, ale jestem z siebie, wam powiem, dumna. I jestem mimo zmęczenia, które można nawet widać ode mnie, to jestem bardzo zadowolona i szczęśliwa. A teraz dobranoc. Wczorajszy dzień tak mnie wymęczył, że słuchajcie, jest godzina dziewiąta trzydzieści, dopiero się obudziłam. A lekcję miałam na ósmą. Jestem tak naprawdę zmęczona, że szok. Te skry ratują mi dupę. Po prostu skocham skyr i jeszcze waniliowy. Bardzo wam polecam. Dużo białka, a taki jeden ma chyba niecałe sto gram, więc szok. Tutaj kawę do szkoły w termosik.
Bo już nie zdążę tutaj. Pamiętajcie, że mleko też wliczamy, nie? Teraz wlałam mleko. Tam do domciu, słuchajcie, dzisiaj byłam w McDonaldzie i nic nie zjadłam. Jestem się dumna, bo bardzo długo tam siedziałam i miałam ochotę. Zjadłam jedną frytkę, ale to była serio dosłownie jedna frytka, e, więc fajnie. E, pamiętajcie, że maka możecie jeść na redukcji. Oczywiście nie jest to najzdrowsza opcja, ale no jakby balans, tak? I słuchajcie, wróciłam i dwie paczusie z moich ulubionych firm, czyli pierwsza Strong Point i druga K F D, więc sobie zaraz otworzymy. Jestem szczęśliwa. <laughs> Prezentują się tak, M i M. To mogłoby być S na luzie, ale M K też jest spoko, bo jest bardzo comfy i w ogóle ta bluza jest bardzo piękna moim zdaniem. E, jest taka elegancka, to jest elegancki dres. Ja tak uważam. Dresy trochę na razie jeszcze są zbyt przylegające. No sami ocencie, nie wiem, ja uważam, że są jak najbardziej spoko. Szkoda tylko, że M to jest największy rozmiar dostępny. Takie obiadki z K F D są już teraz w wersji wegańskiej. Coś, co na redukcji musicie mieć. K F D dżemik, ten dżem ma tak mało kalorii, że to jest szok, a są naprawdę dobre. Zaraz padnie mi aparat, ale całość taka ma pięćset trzydzieści kalorii. Ja ją zrobiłam w trzy sekundy i dzisiaj naprawdę mi się przydała, bo zaraz mam spotkania z pracy, a muszę coś zjeść. Jestem zmęczona, miałam dzisiaj bardzo dużo zajęć, w takim sensie, że nagrywałam film bardzo długo, potem od razu miałam spotkania z pracy, więc zrobiłam sobie kolejny szybki obiadek z K F D, tym razem ta wersja wegańska, to ma tylko trzysta kalorii, więc spoko. Do tego kawałek bułki i cola zero. Słuchajcie, dzisiaj taki ładniutki omlecik. Hejka, słuchajcie, jestem po siłowni i po bardzo długim spacerze mam, uwaga, siedem i pół tysiąca kroków i godzinę ponad e, ruchu, więc spoko, ale jeszcze może dzisiaj na jakiś spacer pójdę, żeby dobić do dziesięciu tysięcy. Wleciała sałatka, żeby uzupełnić warzywa, też trochę na głód, bo jestem głodna. Mamy dwudziestą, więc zaraz będę robiła kolację, ale dzisiaj mam tendencję do y, głodu i do jedzenia. Więc dzisiaj trzeba uważać. E, y, bardzo się najadłam, w sensie może nie bardzo, ale jestem najedzona. Jest godzina dwudziesta pierwsza, więc wiem, że to już jest w sumie taki, taka pora, że już nie będę chciała nic więcej jeść, a mam ochotę na coś słodkiego i starczyło nam kalorii, więc słuchajcie, pozwalam sobie guilty pleasure na batonika. Chciałam zjeść na przykład banana z czymś słodkim czy coś, ale coś czuję, że ten batonik dzisiaj, że, że to jest y, dobra opcja, więc sobie zjem go. Słuchajcie, byłam na mega, mega długim spacerze. czterdzieści siedem minut, pięćset kalorii, trzy przecinek dwadzieścia osiem kilometra. dwanaście przecinek sześć tysiąca kroków, spoko, myślałam, że będzie więcej. No i dwie godziny ruchu, to zobaczcie, jakie cudeńko.
Słuchajcie, jestem już po bieganiu. E, całość zajęła mi trzydzieści minut. Pierwsze wrażenie to na maksa szczęśliwa, ale potrzebuję wziąć prysznic, więc lecimy. Ja to zaraz do Gdańska, mam godzinkę, żeby się y, ogarnąć. Wleciała przekąska serek wiejski. Robię obiadu, bo chcę sobie zostawić kalorie na ten Gdańsk. Zobaczę, czy będę coś tam jadła, czy nie. Myślę, że na pewno coś sobie zjemy. Um, mam dzisiaj ochotę na jakąś pizzę czy coś, więc może, może, więc dobrze by było zostawić te kalorie. Jadę z Adą i ja i Ada jesteśmy wielkimi fankami tej kawy, więc sobie pojedziemy i wypijemy. Boże, wreszcie, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, ja wam muszę opowiedzieć, co się działo przez ten weekend. Miałam jechać do Gdańska z Adą na kawę. Nigdy bym nie przewidziała, że wrócę w sobotę o czwartej rano, ale tak się skończyło. <laughs> To był bardzo, bardzo dobry weekend. No ale była impreza. Do teraz bolą mnie nogi, zrobiłam sobie coś z biodrem, nie wiem czy od tańczenia. Ja wchodziłam do domu i ja miałam dwanaście tysięcy kroków, czyli ja przez cztery godziny zrobiłam dwanaście tysięcy kroków już. No i słuchajcie, w piątek kalorycznie wyszło naprawdę bardzo dobrze, jeżeli chodzi o jedzenie. Nie wiem, jak kalorycznie wyszło to z drinkami, bo nie ukrywam, że trochę tych drinków było. <laughs> W sobotę, teraz wam pokażę przebitki. Dominik wrócił już po dwóch tygodniach. Spędziłam sobie z nim praktycznie cały dzień. Rano wleciała owsianka i później tak naprawdę zjadłam tylko owsiankę i tego maka. Na koniec zjedliśmy jeszcze razem paczkę chipsów i wypiłam jedno piwko, więc myślę, że i tak się zmieściłam. Stało się, ja się bawiłam zajebiście i było super, więc niczego nie żałuję. Żałuję tylko tego, że wam nie pokazywałam, ale no poleciałam, tak, weekendowo. Ja mam owsiankę, to jest owsianka matcha z wiśniami. Byłam na siłowni, słuchajcie, dzisiejszy dzień jest naprawdę bardzo, bardzo słaby dla mnie. Ciepła herbata, yy, kawałek, no to jest w sumie jedna kanapka, ale podzieliłam kawałek chleba na dwa yy, z odrobiną masła orzechowego, jabłkiem i cynamonem. Słuchajcie, idę na spacer, mamy godzinę dwudziestą trzecią jedenaście, a ja mam dziewięć i pół tysiąca kroków. Bardzo dzisiaj dużo nadrobiłam tych kroków na siłowni, więc fajnie, bo dzisiejsza aktywność nie jest taka zła wcale. Mam dzisiaj godzinę i piętnaście minut ruchu. Pyszny, ciepły omlet z masłem orzechowym, tym takim migdałowym, z gruszką, bo nie miałam żadnych innych yy, owoców. Słuchajcie, leci drugi tydzień naszego wyzwania, w sumie naszego, mojego. I jestem się strasznie dumna, że tak ładnie to pociągnęłam, że moim zdaniem y, ładnie tutaj wszystko nagrywam, że daję sobie radę. Jajecznica z trzech jajek, kawa- pół pomidora, jedna parówka mm, i kromka chleba z humusem, więc tak to się prezentuje. Bardzo mało kaloryczna opcja, ale wolę sobie zostawić trochę więcej kalorii na wieczór, tak jak już mówiłam kiedyś. Jak widzicie, byliśmy na kebabie. Trochę żałuję, że nie pojechałam na maka z dwojga złego, bo na maka miałam większą ochotę, a w sumie kalorycznie wyszło podobnie. Chociaż myślę, że kebab i tak jest troszeczkę zdrowszą opcją niż McDonald's. dwudziesta, więc ja już dzisiaj nic nie będę jadła, a jak widzicie, zjadłam bardzo mało. Więc, więc no, wiem, że to nie jest zbyt zdrowo, ale balans, tak? osiemdziesiąt na dwadzieścia. A teraz siedzę w aucie, jesteśmy na menu i robię kurs. Nawet wzięłam ze sobą laptopa, bo muszę go robić. Cześć, słuchajcie, e, mam ostatnio intensywne dni. Jest już pierwsza, muszę iść spać. Montowałam, miałam kurs. Dzisiaj było dziesięć tysięcy kroków, bez treningu, ale wszystkie trzy posiłki, które jadłam, wam pokazałam i nie jadłam nic pomiędzy nimi, więc jestem dumna i ten dzień jest jak najbardziej zaliczony.
It's kinda crazy.
Proszę zobaczyć, dzisiaj na śniadanie taka pyszna, cudowna owsianka pieczona. Ja leciałam do sklepu na, na pieszo, żeby kupić mleko i banana do niej.
Now you're all I need.
Boże, mam taki dobry obiad, słuchajcie. E, makaron, e, marchew, brokuł i kalafior i do tego jeszcze serek śmietankowy e, rozwodniony z odrobiną mleka i humus, przyprawy. Pychota. Jest serio przepyszne. Kolejny dzień nauki zdalnej. Omlet basicowy z odżywką białkową czekoladową z bananem, e, z bananem, masłem orzechowym i jak zwykle fit dżemikiem od K F D.
I'm so happy that you're mine.
To samo co wczoraj. E, omlet, ale czekoladowy z odżywką białkową czekoladową, z tym masełkiem i dżemem i też trochę wiśni. Słuchajcie, ostatnio dostałam paczkę z kozimi serami. Z twarogiem, serem, serem wędzonym i tak dalej. I słuchajcie, to jest pyszne. Czekałam, aż mi tata przywiezie chleb, bo był na zakupach. I po prostu jem teraz z kozim wędzonym serem i ja po prostu zakochałam się w takich kozich wyrobach. Ona jest od firmy Specjały Regionu.
As bright as you do. They can't compare to your Like thousands of miles, but
No i słuchajcie, byłam na siłowni, zrobiłam bardzo fajny, mocny trening. Byłam niestety na, na ostatniej godzinie. Przez to, że się spieszyłam, to wiecie, przynajmniej było intensywnie, więc to jest plus. Słuchajcie, teraz zrobiłam sobie coś, mam nadzieję, że pysznego do jedzenia. Mam tutaj grillowaną, mam tutaj grillowaną pierś z kurczaka z kozim serem, bo ostatnio przepadłam za kozim serem. Do tego grillowana cebulka i kilka winogronek. Myślę... Wróciłam właśnie ze spaceru. E, dzisiejszy dzień był ok, zrobiłam fajny trening, mam na pewno dużo kroków, ponieważ już na samym treningu miałam siedem tysięcy. Jeżeli ten film jest publiczny, to wielkie brawa dla mnie, bo nawet teraz jak go montuję, to nie jestem pewna, czy na pewno chcę go wstawiać. Bardzo nie podoba mi się końcówka tego filmu, w sensie to, kiedy pokazuję faktycznie nawet, nawet nie całą siebie, ale trochę tego właśnie mojego ciała, którego ostatnio y, staram się akceptować, staram się kochać, bardzo je kocham, ale po prostu nie satysfakcjonuje mnie to, jak ono wygląda. Bo jest oceniać w komentarzach kogoś dietę. Są takie komentarze, które faktycznie mi pomagają, są też takie, które nie jest do końca, więc y, jakby nie wiem, nie wiem czemu y, jest tyle komentarzy, że ja się do czegoś zmuszam, y, że nie chcę tego robić. Jakby ja łączę w sobie dwa podejścia i myślę, że dobrze to robię. Podejście zdrowe psychicznie, ale też takie typowo redukcyjne. Redukcja to redukcja, odchudzanie to odchudzanie. I to jest deficyt. I tutaj jest takie myślenie, wiecie, o makro, o kaloriach, co można, co nie można. Psychicznym, ale myślę, że osoby, które mi komentują, myślą albo tylko o redukcji takiej stricte, że no, co ty tam pisz, po prostu licz kalorie i tyle, a też są takie osoby, że nie odchudzaj się, kochaj swoje ciało teraz, nie, nie musisz nic robić. A, to jest strasznie ciężkie, jak się to czyta, serio, jakby bardzo, bardzo mi ciężko z tym. No ale dobra, więc, więc tylko tak chciałam to powiedzieć. Wstawiam ten film tylko i wyłącznie dlatego, żeby się nie nie zawieść, bo jeżeli wstawię to i za dwa miesiące nie będę wyglądała inaczej, to będzie mi bardzo przykro. Naprawdę będzie mi bardzo przykro. Więc ja lecę dalej, dalej liczę kalorie. Będziecie mogli to obserwować na vlogmasach, które startują już za, już za tydzień, pierwszego grudnia w środę. Więc, więc zobaczymy, dajcie znać, co sądzicie o tym filmie i, i do zobaczenia.